W niedzielę pierwszego września na obiektach boiska Orlik w ramach Pucharu Maratonu Miast Ogrodów świętowano piąty jubileusz Żółwińskiej Piątki. Na starcie do tego szczególnego biegu stanęło dziewięćdziesiąt jeden osób, w tym trzydzieści osiem kobiet i pięćdziesięciu trzech mężczyzn, preferujących taką formę uprawiania sportu. Po sygnale startowym Arkadiusza Kosińskiego, burmistrza miasta Brwinowa, biegacze prowadzeni tym razem przez konia dosiadanego przez Aleksandrę Szostak wyruszyli na pięciokilometrową, trudną, piaszczystą trasę wiodącą przez las.
Trasa nie jest łatwa ze względu na to, że wiedzie duktami leśnymi.
Zaczynaliśmy w przedszkolu. Nie razem, ale nasze drogi się połączyły.
I to są dekty, dukty leśne, które zostały przetarte przez Towarzystwo Gimnastyczne Sokół.
Teraz możemy wspólnie realizować nasze pasje. Trenujemy na co dzień na dzisiejszy występ.
Te trudności wywodzą się z podłoża, z terenu, prawda?
Chcielibyśmy zaprosić wszystkich chętnych z Państwa, którzy chcieliby tu z nami trochę potańczyć.
Są odcinek, gdzie jest długi odcinek piasku, gdzie jest twardo, gdzie są zakręty, gdzie jest taka dzika zieleń, która myślę, że da, do, dodaje pewnego rodzaju powera do tych naszych biegowych dusz.
Nauczyć się bardzo prostych kroczków, bardzo przyjemnych, które później będzie można wykorzystać absolutnie wszędzie do absolutnie każdej muzyki tak naprawdę. Więc wszystkich chętnych bardzo serdecznie zapraszamy. Naprawdę nie trzeba się wstydzić. Wszyscy możemy się
Po dziewiętnastu minutach i dwudziestu sekundach linię mety jako pierwszy minął Wołodymir Tkaczenko. Kolejne miejsca na podium wywalczyli Andrzej Miedziejewski oraz Szymon Bielecki. Natomiast wśród kobiet z czasem dwadzieścia dwie minuty i pięćdziesiąt dziewięć sekund triumfowała Aleksandra Bożądek przed Pauliną Sadowy-Selkę i Olgą Petryńską. Najlepszych zawodników burmistrz Kosiński uhonorował pamiątkowymi pucharami. Gościem specjalnym był Damian Falandysz.
Damian Falandysz trafił do nas ze względu chociażby na to, że jest dwukrotnym mistrzem Polski w dwumaratonie.
Bieganie, ten sport nauczył mnie samodyscypliny, tak? Jednak żeby to wszystko pogodzić ze sobą, no to e, trzeba, trzeba tą samodyscyplinę mieć, trzeba to cały czas e, trenować, pilnować i układać e, e, każdego dnia. E, w zasadzie każdą minutę dnia szanuję, no i dlatego na przykład trening wstaję bardzo wcześnie rano, e, często około czwartej, piątej nawet rano wychodzę, zaczynam od treningu, żeby potem o ósmej już zacząć normalnie dzień w pracy, który kończę około czwartej, piątej. Po południu czas z rodziną, czasem jeszcze jakiś trening uzupełniający, siłowy, ewentualnie rolowanie, fizjoterapeuta. No i tak się kręci, tak się kręci. <laughs>
Po oficjalnym zakończeniu części biegowej Damian spotkał się z uczestnikami i pasjonatami biegów, którym przekazywał, jak rozpisywać treningi, planować starty, by pokonywać kolejne granice. Kulminacyjnym punktem obchodów był poczęstunek jubileuszowym tortem.